Ukrainy nigdy nie było, nie ma i, i nigdzie, i nigdy tej Ukrainy nie będzie. Myśmy przeszli przez co najmniej pięć, sześć rzezi, strasznych rzezi wykonanych przez Ukraińców. To są Ukraina przede wszystkim społeczeństwo, to jest społeczeństwo jeszcze pierwotne. To nie jest społeczeństwo na poziomie na przykład narodu. To nie jest żaden naród. I my nie możemy w żadnym wypadku nie możemy dążyć do jakiegoś pojednania. Pojednywał się krokiem chwiejnym pan prezydent Kwaśniewski z panem prezydentem Kuczmą, ale to było chwiejne pojednanie i nie było żadnym pojednaniem i przez nikogo nie zaakceptowanym i nie może być pojednanie, bo pojednanie to wtedy, kiedy ktoś kogoś przeprosi, odpokutuje, odpokutuje.